Czy moja kobieta też kiedyś taka będzie? Dzisiaj gadamy o teściach, więc jeżeli masz z nimi problem, to serdecznie zapraszam. Cześć, ja jestem Patrycja i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Lecimy z tematem. Zacznijmy więc może od tej jasnej strony, bo pamiętajcie, że nie wszyscy teściowie są źli i nie są wszyscy tymi potworami, których nikt nie chce w swoim życiu spotkać. Czasem naprawdę potrafią być ogromnym wsparciem w najróżniejszych sytuacjach. Czasem są pomocni, bo znasz to, masz dziecko i potrzebujesz coś pilnie załatwić. I w tym momencie jeden telefon, teściu lub teściowa przyjeżdżają, zajmują się Twoim dzieckiem i nie masz najmniejszego problemu, ponieważ Ty w tym momencie możesz wyjść z domu. Lub kiedy czujesz, że u Ciebie w związku zaczyna wygasać, to teściowa przylatuje na ratunek, żeby zabrać dzieci, żebyście mogli spędzić czas tylko we dwoje. Czasem też się nie wtrącają. Nie wiem jak Wy, ale ja mam tak, że bardzo doceniam, gdy ktoś nie daje mi miliona dobrych rad. Więc jeżeli Twoi teście szanują, że żyjesz własnym życiem, a nie ich wersją idealnego małżeństwa, to masz szczęście, bo trafiłeś na tych dobrych. I są jak dodatkowa rodzina, bo jeżeli Twój teść lub Twoja teściowa traktują Cię jak ich syna, dzwonią, zapytają, czegoś potrzebujesz, jak się czujesz, a na święta mają zawsze coś dla Ciebie wyjątkowego, lub na przykład teściowa gotuje Ci Twój ulubiony obiad, to pielęgnuj tą relację, bo to naprawdę rzadkość. U mnie na kanale również możesz znaleźć taki krótki filmik, który tyczył się kobiet, które nie szanują swoich teściowych. I tutaj chciałabym trochę do tego nawrócić. Słuchaj, czy kiedykolwiek spisałeś sobie plusy i minusy swoich teściów? Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to to zrób. Bo czasem nam wydaje się, że to, że teściowa daje Ci dobrą radę, jak powinieneś przycinać krzewy, to jest wielkie wtrącanie się. A nie patrzysz na to, że zawsze znajduje dla Was czas, pomaga, gotuje Twoje ulubione jedzenie i naprawdę interesuje ją Wasz los. To może te przycinanie krzewów mógłbyś już jej odpuścić. Bo tak jak mówię, nie zawsze jest różowo. Bywa tak, że teściowie nawet nieświadomie stają się problemem. I to nie chodzi o to, żeby zaraz robić z tego dramę. Ale są na pewno pewne rzeczy, które potrafią utrudniać życie. Przede wszystkim nieproszone rady. Klasyka. A dlaczego tego nie zrobicie inaczej? A za moich czasów, wiecie, nie ma nic złego w poradach, ale jeżeli są nachalne i na każdy temat, od wychowania dzieci poprzez gotowanie, poprzez wybór koloru kanapy, no to tutaj czas się zastanowić, bo zaczyna być to męczące. Kontrola i wtrącanie się też klasyczek, bo teściowie, którzy muszą mieć ostatnie słowo i wtrącają się w każdą jedną dziedzinę życia, to jest naprawdę duży problem.
Dlaczego wybraliście taką szkołę dla waszych dzieci? A po co wam nowy samochód? A po co jedziesz na wakacje? A po co teraz kupiłeś? A nie mogłeś trochę poczekać? A po co wam nowy dom? Przecież stary jest dobry. No cóż, intencje ich mogą być dobre, ale czasem warto im przypomnieć, że to jest wasze życie. Porównywanie. I to jest hit. Bo wiesz, ten chłopak, z którym kiedyś właśnie Madzia była, to on, to on miał lepszą pracę. On częściej ją zabierał na randki. Oni częściej jeździli na wakacje. On bardziej o nią dbał. Serio. Jeśli coś takiego usłyszysz od swoich teściów lub przyszłych teściów, to weź głęboki oddech, przytaknij i nie daj się wyprowadzić z równowagi, bo pamiętaj, że to, co właśnie powiedzieli, świadczy o nich, a nie o tobie. I kolejny podpunkt to jest faworyzowanie. I to nie tylko chodzi o to, że twoja żona czy kobieta dostaje pod choinkę prezent za pięć stów, a ty skarpetki za dwa. Tylko chodzi o ogólne podejście do waszej dwójki. Wiadomo, to jest oczywiste, że ty nigdy nie będziesz pełnoprawnym członkiem tej rodziny. Jesteś trochę na doczepkę. No i trzeba to brać na klatę, prawda? Bo rodzinę ty masz swoją, ona ma swoją. Okej. Ale co w momencie, kiedy teściowie zaczynają mówić, siostra twojej żony ma lepszego męża i on zawsze dostaje droższe prezenty. I widzisz, że jesteś mniej lubianym, przyklejonym elementem tej rodziny. Zachowaj spokój i uświadom sobie tyle, że każdy z waszej dwójki jest na doczepkę. I ty nie jesteś zupą pomidorową, żeby cię wszyscy lubili. Oczywiście możesz kogoś poinformować o tym, że na następne święta nie chcesz żadnych prezentów i żeby nie kupowali po prostu nic. Jeżeli masz wrażenie, że twoi teściowie bardziej cię stresują niż wspierają, to mam kilka rad. Nic nadzwyczajnego i turboodkrywczego, ale czasem mała zmiana robi ogromną różnicę. Zachowaj spokój. Tak. Za każdym razem powtarzam to samo. Spokój. I pamiętaj, emocje nie są dla innych ludzi, tylko one są dla ciebie, więc nie wyrzucaj wszystkich pretensji i emocji na, na teściów i na swoją kobietę, bo to nic nie zmieni. Najgorsze, co możesz zrobić, to po prostu wejść w otwarty konflikt z rodzicami swojej kobiety. Bo jeżeli teściowie rzucają jakieś kąśliwe uwagi, to lepiej odpowiedzieć spokojnie lub kompletnie to zignorować, niż zaczynać wojnę. Bo pamiętaj, czasem mniej znaczy więcej. Ale myśleć możesz sobie myśleć, co chcesz. Jasne granice to jest coś, co cię uratuje przed katastrofą, bo granice to jest podstawa w każdej jednej relacji. Jeżeli na przykład teściowa wpada bez zapowiedzi, turbo często, to możesz powiedzieć otwarcie: fajnie, że wpadłaś, ale następnym razem daj znać, jeżeli będziesz miała zamiar przyjść.
Pamiętajmy, że każdy ma swoje życie. Wspólny front z partnerką, czy musicie mieć wspólny front. Jeżeli ty widzisz coś złego w zachowaniu jej rodziców, a ona niekoniecznie, to musisz z nią o tym porozmawiać, bo coś tutaj się nie zgrywa i to nie powinno w ten sposób wyglądać. Bo jeżeli ona stanie po twojej stronie, to tak naprawdę masz połowę problemu za sobą. I postaraj się po prostu znaleźć wspólny język. Znajdź po prostu coś, co was łączy, czyli z teściem na przykład wspólne wędkowanie, a z teściową może będziesz mógł jej pomóc zawiesić zasłony, albo będziesz chwalił jej kuchnię, bo naprawdę kobieta świetnie gotuje. I pamiętaj, może po prostu nikt wcześniej twoim teściom nie powiedział, że przekraczają pewne granice. Tak jak twoi teściowie mają swoje przyzwyczajenia, swoje tradycje i widzą rzeczy w ten sposób, tak samo ty możesz widzieć je kompletnie inaczej, więc zamiast się obrażać, robić otwarte awantury albo obgadywać ich za plecami, prosto z mostu powiedz, co myślisz. Oczywiście nie po chamsku, tylko miło. Pamiętaj, że nikt nie urodził się idealny i w momencie, jeżeli spotykasz ścianę, to warto ją zburzyć. Bo czasem się okaże, że twoi teściowie wcale sobie nie zdawali sprawy z tego, że wkurzają cię swoim zachowaniem i że sprawiają ci dyskomfort. A wystarczyłoby powiedzieć: mama, to już by mogła przestać ciągle na mnie narzekać. I wtedy może twojej teściowej zapali się lampka, że kurczę, chyba rzeczywiście przesadziłam. Powiem tak, oczywiście są teściowie, którym nic nie idzie wytłumaczyć, ale w większości przypadków jest tak, że po prostu postawienie granicy i jasne poinformowanie o tym, co ty chcesz, czego nie chcesz, co ty sobie życzysz, a czego nie, zmienia sytuację. Więc może zamiast od razu spisać ten związek na stratę, to z nimi porozmawiaj, bo to też są ludzie. Tak naprawdę w każdej jednej relacji, jeżeli postawisz jasno granicę, będzie ci się po prostu łatwiej funkcjonowało. To, że twoi teściowie robili raz coś tak, a później tak i oni się kierowali różnymi rzeczami w swoim życiu. Pamiętaj, że twoi teściowie też mieli teści. Teścić? Teściów? Też mieli rodziców swojego partnera. I pewne zachowania, które oni przynoszą teraz jakby do waszego związku, wzięły się stąd, że teściu czy ich teściowa tak ich traktowała. Więc zamiast się obrażać, powiedz jasno, o co ci chodzi. A w większości przypadków usłyszysz: nie wiedziałam, że tak cię to wkurza. Albo przepraszam, że tak się zachowałam. Wiesz, moja teściowa też mi tak kiedyś zrobiła czy powiedziała. Nie wiedziałam, że to jest złe. Albo nie wiedziałam, że cię to zrani, zasmuci.
Albo nie wiedziałam, że sprawi ci to tyle kłopotu. I pamiętaj, nie masz nic do stracenia. Jedyne, co możesz stracić, to fajną komunikację z nimi, a tak naprawdę nic więcej. I przede wszystkim rzecz, której nigdy, ale to przenigdy nie możesz robić, to nie nastawiaj swojej kobiety przeciwko jej rodzicom. Jeżeli masz w myślach, żeby kopać pod nimi dołki i zacząć ich obrzucać błotem do swojej żony czy kobiety, to chyba czas się zastanowić, bo to nigdy nie wyjdzie dobrze. Jeżeli twoja kobieta ma ochotę rozmawiać ze swoimi rodzicami, to ona będzie z nimi rozmawiała, czy tobie się to podoba, czy nie. I pamiętaj, że to ty jesteś obcą dla niej osobą. Jeżeli sam masz taką sytuację, że nie wiesz, co masz zrobić, to po prostu może porozmawiaj ze swoją kobietą i zapytaj, jak ona to widzi, z której strony ona by to ugryzła. Przecież ona zna ich lepiej. Trzymaj się swoich granic i wszystko będzie dobrze. A ty w komentarzu podziel się, z jakimi teściami ty masz do czynienia i jak rozwiązałeś problem, o ile udało ci się go rozwiązać. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę oraz włącz powiadomienie dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych treści. Dzięki. Miłego dnia.